Wyjątkowy dzień. Proza życia. Kolejny taki jeden z wielu dzień. Dzień, który może stać się wyjątkowy. A wiesz kiedy? Gdy wejdziesz na drogę serca swego i tam z Bogiem spotkasz się. Bo spotkać Go znaczy otrzymać wszystko. Spotkać Go znaczy zaspokoić tęsknoty głód. Spotkać Go to spotkać miłość. Miłość, co wybacza, podnosi, pomaga dźwigać każdy trud. Nie uciekaj dłużej przed Nim. Nie uciekaj przed sobą. Teraz jest dobry czas, by zatrzymać się. Teraz jest dobry czas, by podsycić gasnący płomień wiary. Z życiem zaprzyjaźnić się.